Witam wszystkich, z tej strony Spectra i zapraszam do nowej, nowej serii, w której będziemy testować bohaterów. Dzisiaj na warsztat weźmiemy sobie Zeri. E, ogólnie jesteśmy na P B, no bo tutaj tylko Zeri jest dostępna, ale ogólny zamysł tej serii ma polegać na tym,
Wystarczy mi tylko iskra.
że właśnie będziemy E, będę próbować grać postaciami, którymi wcześniej nie grałam. A na przykład zastanawiam się, czy nie chciałabym em, zacząć nimi grać we właściwej lidze. Tylko zobaczę, czy wszystko.
A na przykład zastanawiam się, czy nie chciałabym um, zacząć nimi grać.
Super, tu wszystko działa. To teraz. Tak.
Iskry gotowe?
Tak. Teraz powinno wszystko działać. E, wzięłam nam na wroga Blitzcranka.
Wiecie co? Możemy dziś zginąć.
W ogóle patrzyłam, czy...
Pamiętajcie przy tym o dobrej zabawie.
Nie to chciałam. Chciałam raz...
Witaj w Summoner's Rift.
Hej, słyszysz brzęczenie?
E, tak, zobaczymy sobie jej umiejętności. Byłam ciekawa, czy można tym... Mamy tutaj... Ogólnie tak, omówię model postaci, omówię <laughs> jej umiejętności i też porozmawiamy o tym...
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Ach, no tak, nie mam zbindowanych przycisków. E, byłam ciekawa, czy da się tutaj tak przeskoczyć, jak na przykład bardem można przeskoczyć.
Są jak krem balonowy. Straszą, ale da się ich złamać.
To nie, to nie to. Ale...
Lecimy!
Oj. A
Pojawiły się stwory.
Czas na mnie!
nie, nie za bardzo. Jakoś zu-, zupełnie mi tutaj to nie, nie działa.
Narka! Idealnie nie będzie, ale nie ma ideału.
Ale Zeri może przeskakiwać przez wieżę na przykład, co jest w sumie magiczne swoją drogą. I super jest to, że naprawdę można daleko nią polecieć przez ten przeskok.
Ale pobojowisko.
Czekajcie, to było tu chyba.
No, przynajmniej to znajomy widok.
Więc w sumie fajnie, tylko na krzakach się zatrzymuje. Nie jak Kayn na przykład. Tak, ogólnie jeśli chodzi o... Mamy Blitzcranka w, jako wroga, ponieważ Zeri ma pewną umiejętność związaną z tarczami. W dodatku chyba ma do niego
Ktoś ma jakiś plan? Nie? A żaden problem.
interakcję, ale widzę, że niekoniecznie. Weź go zaatakuj, Zeri.
Hmm. No dobrze, nieważne. W ogóle przy jej autoatakach, które nie są autoatakami, mam, mam ten déjà vu związany z Neeko.
Sąd wydało go. Wygramy to.
Ona dokładnie jakby to tak samo wygląda.
Naładowano.
Dobra, ale jeśli chodzi o sam model, to muszę przyznać, że tak jak bardzo mi się spodobał jej cały koncept postaci po splash, splasharcie i jej wizual, jakby ze strony wizualnej, tak w filmie już mi się nie podobała, a tutaj z jednej strony bardzo fajny jest ten płaszcz, jest genialny i fajnie kolorystycznie ten płaszcz i ta czerwona broń się tutaj łączą. No ten płaszcz jest super. No i te kucyki są też genialne. Kucyki? No to chyba, to, to w sumie kucyki są super, ale to jest totalne czepialstwo z mojej strony. Nie podoba mi się kolorystyka włosów, jej skóry i, i tej bluzki pomarańczowej, bo to się tak bardzo zlewa. W ogóle Zeri jest taka... Powinna być bardziej neonowa. W sumie jest taka... Te kolory są takie matowe i nie podoba mi się, że właśnie włosy, jej skóra i, i ta bluzka tak bardzo kolorystycznie się ze sobą zlewają. Nie wiem, albo bym bardziej jej zzieleniła włosy, albo zrobiła jaśniejszą cerę, albo zupełnie inny kolor bluzki bym dała. Ale to jest
Teraz albo nigdy. Bez hamulców.
moje czepialstwo, więc yy, to tak na marginesie. Jeśli chodzi o jej umiejętności, czekajcie, może jeszcze głos. Zeri, powiedz coś.
No dalej. Działaj! A!
No okej, i tutaj robią się bardziej neonowe te włosy, co jest fajne swoją drogą.
Piorunujący strzał!
O, właśnie, to jest to. Jest to.
O nie, to tyle. Pioruny to ja!
Awesome. No teraz wygląda genialnie, o, o to mi właśnie chodziło, ten neonowy.
O, koniec energii.
A widzicie, jak próbowałam tego wczoraj, w ogóle wczoraj był taki mały falstart, jeśli chodzi o tę serię, ale problemy techniczne, to, to mi nie działało tak za każdym razem. Czy to kwestia jednak tego paska tutaj?
Broń jeszcze działa. Niech tak zostanie.
Dobrze, omówmy jej same y, umiejętności. Tak, ona tu ma taki swap, tak jakby, bo jej autoataki to nie są autoataki, ale jej Q to jest autoatak, jakby <laughs> jej autoataki się liczą o!
W ogóle nie macie porządku. Nie to, co u mnie.
Jako
Pioruny to ja!
Fajny jest ten skok. Nie mamy many.
Jej, nieźle.
No już mamy manę.
Pioruny to ja!
A, nie to. O, wow. O tak, ma tarczę i wtedy właśnie jak zabiję tarczę wroga, ja wiem, że to jest super niesprawiedliwe, bo mam już ósmy poziom, ale jakby jak zniszczę tarczę wroga, to dostaję, to sama przejmuję tę ta, tę tarczę.
Czas na drugą rundę.
To jest fajne, ciekawe. Jeszcze raz zobaczmy jak...
Pioruny to ja!
Aha, okej, dobra. Nie miałam pełnego paska, więc nie zrobiła się neonowa.
Poddać się jest łatwo. Będę.
Swoją drogą.
Iskry gotowe?
Jakby ten skok też jest fajny. Oj.
Migam.
<laughs> Ło! Okej, to było straszne.
Zaraz, zapomniałam o czymś. Nie umierajcie, dobra?
Nie umierajcie, dobra. Fajny ma ten efekt, jakby miała rolki. Wiecie, o co mi chodzi. W sumie może nie będziemy nic kupować, bo to i tak nie... Dobra.
Uczę się na błędach.
Ma przyjemny głos. Taki myślałam, że będzie bardziej... Taki jest zwyczajny, ale przyjemny, więc jakby okej. Tak, tak więc jeśli chodzi o pasywkę, to ma tarczę. I jeszcze jak e, osłania się tarczą. Ogólnie chodzi o to, że jak,
Ruchy! Potrzebują mojej iskry.
że jak rozwali tarczę wroga, tak to rozumiem. Osłania się tarczą. Przysięgam, które... O! Blitzu, Blitzu, włącz tarczę.
No dawaj.
Wzięłam Blitza, ponieważ on właśnie ma tarczę, a w dodatku z tego co wiem, Zeri...
Nie zawiodę.
A w dodatku jej...
Naprzód!
O! Włączyła nam się tarcza, ale super.
Piorunuję!
Nie mamy za bardzo obrażeń, ale...
O,
Jej! O!
o nie, to tyle.
I w momencie, kiedy jakby ten cały jej efekt bycia naładowaną jest... Aha, klikam jedynkę. Jest magiczny i wtedy nasze Q też się jeszcze wzmacnia. Ogólnie wydaje się całkiem przyjemna, przyjemna do grania. No ma sporo skoków. Dash, dashy w sumie.
Świeże powietrze.
No i opcja skakania po ścianie jest magiczna, bo bardzo szybko można się przenieść.
Prawdziwy skarb. Iskry gotowe?
Jakby jeszcze ktoś ogarnął właśnie takie idealne miejsce do tego, żeby przeskoczyć, no to prawie połowę mapy. Znaczy, no dobra, przesadzam. Oj. Oj.
Pioruny wprost z mojej spluwy.
No ma tę ciekawą mechanikę związaną z tarczami.
Chwilka, muszę dokręcić śrubki.
No i R brzmi bardzo przyjemnie też. Więc wyda- wydaje się ciekawa. Jakby
To, co jest ważne dla mojej drużyny, jest ważne dla mnie.
byłam ciekawa, czy będę chciała nią grać z, w związku z tym, że jest... Nie, w ogóle... Dobra. Że jest iskierką z zon, a ja jestem teraz na etapie świetlików. Dosłownie i w przenośni arcane'owych i, i takich zwykłych. Więc jakby no postać po prostu idealna dla mnie, jeśli chodzi o e, motyw. Ale
Nie zwalniam.
w sumie nie wiem, jak na razie. Właśnie w tej serii jakby chciałabym ją wykorzystać w sumie do tego, żeby szukać sobie nowych postaci, którymi bym chciała grać. Ale do tego potrzebuję no normalnie déjà vu. W sensie, czy to, czy oni skopiowali, oj, <laughs> po prostu tą
Najlepsze, co mogę zrobić, to walczyć za innych.
i Q, kiedy nim strzelamy w momencie bycia właśnie w dodatku
Piorunuję!
nie ten efekt neon, ne, neonowości nie, sk- nie skończy nam się, jeżeli nadal będziemy bić, co jest trochę overpower, ale chyba musimy bić bohaterów.
Ale się wkurzyłam! Czas na drugą rundę.
Czy bicie... Widzicie, że tak, okej, musimy bić bohaterów.
Koniec energii.
E, w dodatku, kiedy mamy, jesteśmy na tym właśnie efekcie związanym z R-ką, to nasze Q się trochę zmienia i razi nie tylko pierwszą postać, ale też jakby ta iskierka przechodzi na inne.
Nie zostawiam nikogo w tyle.
To jest... Czyli tutaj po dobrze zrobiony ult może zrobić po prostu easy pentę. Przynajmniej na ten moment wydaje mi się, że ma dobre do tego predyspozycje. Super jest, wiem, że to powtarzam, ale ma super ten płaszcz.
Szybkie kroki, szybkie strzały.
Jakby to jest cool, drobna postać.
Naładowano!
O, właśnie. Zeri ma ten taki... to coś, <laughs> co się ładuje.
Pasuje tu.
I ono się ładuje, kiedy chodzi, ale także kiedy atakuje.
Wszyscy tu pasujemy.
Ono się zmniejsza, kiedy wykonuje jakąś... Dobra, nieważne. O, teraz się... A, okej. To, to mi... Dobra, ale jak...
Pioruny wprost z mojej spluwy.
Jak atakuje Blitza, widzicie, że to się tak powoli...
Piorunuję!
O, i teraz jesteśmy w trybie...
Wahania.
O!
Porażenie.
Czas na drugą rundę. Jej, nieźle.
O, skończyło mi, skończył mi się efekt i za-, zatrzymało mi skok. To ciekawe. No dobrze, tak więc nie jestem, je-, jeszcze nie zdecydowałam do końca, na czym,
To, co jest ważne dla mojej drużyny, jest ważne dla mnie.
jakby na jakich trybach chciałabym Wam pokazywać te postacie. Bo to nie jest na zasadzie ta seria, to nie tak, że jestem specjalistką od tych, od tych postaci i chcę Wam je wyjaśniać, jak tu wszystkie mechaniki działają, bo nie, nie zupełnie. To jest na zasadzie, że nie wiem, ta postać wydaje się fajna, może chciałabym się nauczyć nią grać, ale w sumie nie wiem, dlatego testujemy je i dlatego tak nazwałam tę serię, żeby zobaczyć, czy dogadam się z tą postacią.
Świeże powietrze. Prawdziwy skarb.
Także jeśli chodzi o charakter, bo na przykład z Akali to jakoś to nie działa. W sensie, nie wiem, są postacie, z który, których po prostu nie da się słuchać.
To jeszcze działa. Niech tak zostanie.
I to jest bardzo indywidualna sprawa. Tak więc nie wiem, na jakich trybach, no bo ten tryb jest o tyle fajny, że rzeczywiście możemy...
Są jak chembaronowie. Straszą, ale w zasięg.
Wow.
Pioruny to ja!
O, właśnie przejmujemy tarczę, lecimy.
Lecimy!
A, no i to W, które zadaje Bicu.
Pasuję tu.
O!
Wszyscy tu pasujemy. Mów!
To W, które ma to ten, taką opcję,
Ja nie żartuję. Czas na mnie!
e, że kiedy rzu-, kiedy rzucamy je tak normalnie, to, to jest taki zwykły blast, a kiedy rzucamy je przez ścianę, więc tu też, oj,
Dorwę ich, obiecuję!
Opancerzenie wieży za chwilę zniknie.
wybacz żabo, duże właśnie, w sumie może, może nie wiem, ale duże predyspozycje, żeby właśnie atakować z zaskoczenia.
Będzie, ale nie ma. Naładowano! Narka!
Doskok, jeszcze wcześniej, okej, ten, ten blast może być, mogę najpierw rzucić blast, a później
Teraz albo nigdy.
mogę go rzucić z połowy ściany?
Bez hamulców.
Mogę. <laughs> Wow, okej, magia. Więc jest ciekawa. O, mamy teleport, nice. Więc możemy spróbować przejść na, tak, na tryb, w którym... Czekajcie, to będzie to, to będzie to. Na tryb na przykład na trzy boty.
I zobaczymy... Nie to, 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 tak. I zobaczymy, jak się będzie nam grało na takiej zasadzie, że trzeba będzie autentycznie się bić. Weźmiemy kogoś z tarczą, na przykład Lux. W ogóle weźmy kogoś też z Piltover, czyli na przykład albo z Zaun, swoją drogą. Warwick jest z Piltover, ale on chyba nie ma żadnej, e, chyba Zeri nie ma do niego żadnej. O! Do Ezreala ma! Dobrze. I super. Jakby to jest fajne w P B, że mamy tu wszystkie postacie, nawet te, które jeszcze nie wyszły swoją drogą.
Wystarczy mi tylko iskra.
Nie wiem, jakie do niej runy, szczerze powiedziawszy. Weźmy te. Brzmią zawsze dobrze. Tak więc postać jest ciekawa. Mam nadzieję, że wszystko widzieliście. Dobra, widzieliście. Teraz jeszcze zobaczę, czy teraz widzicie. Tak, dobra. Super. Nie mam pojęcia, co na niej kupować, jakby to, to, to nie jest poradnik <laughs> do Zeri, żeby nie było. Tylko bardziej takie pierwsze wrażenia. O!
Fajnie, że tu jesteśmy. Niezła broń! Ta drużyna jest boska. Ruszajmy!
Jej opcja tego... No i te rolki są super.
Witaj w Summoner's Rift.
Wrotki. Rolki. Chyba ciężko powiedzieć po samym ruchu. Fajna opcja.
W ogóle nie macie tu kobiet.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Nie to, co u mnie.
Mm, okej. Tak więc, tak. Usunęłabym jej pomarańcz z kolorów. Bardziej. Tak, tak. Ale to może być po prostu to, że ja nie przepadam za pomarańczowym. <laughs> Więc tak, to może być to.
Pioruny wprost z mojej spluwy.
Pojawiły się stwory.
Na przykład tak kolorystycznie wygląda świetnie. Ta czerwona broń, zielone włosy i ten niebieski, granatowy w sumie. Granatowa bluza. No i te piorunki. Ten znaczek. Ta bluza jest genialna.
Zon bywało gorzej. Wygramy to.
No ba. Tak, ogólnie jest duża szansa, że zostanę mocno zmiażdżona. Tutaj na te trzy boty.
Najlepiej.
Co mogę zrobić, to walczyć za innych.
No, więc ogólnie to Q, dzięki temu, że ma naprawdę krótki cooldown, jest, jest przyjemne.
Iskry gotowe?
Iskry gotowe. Co to znaczy?
Uczę się na błędach.
Tak jak widzicie, ojoj. Jak chodzimy, to nam ten żółty wskaźnik się...
Piorunuję!
O, okej, chyba właśnie...
Bum! O, mogłam wziąć więcej przekąsek.
O! Jakby ona jest raczej na razie
Laserowy wstrząs!
hmm, przewidywana na strzelca.
Naładowano! Broń jeszcze działa.
I w sumie to ma...
Niech tak zostanie.
Czy to Q nie wygląda jak Q Jinx swoją drogą? Troszeczkę. Nie, żeby to było źle. Ale takie trochę zastanawiające. Tak.
Nie zostawiam nikogo w tyle.
Okej, tylko to jest chyba jednak trochę krótkie.
No już!
Ale do farmienia jest dosyć przyjemna.
Porażenie!
Wow, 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 mogłam odskoczyć. Wow, chciałam tylko tu, blisko.
Boję. Najmniej to znajomość trochę. Świeć jasno!
A, okej.
Pierwsza krew.
Iskry gotowe?
Co to było? Jakby czemu to...
A według taty to ja jestem uparta.
Okej. Tak, bardzo przyjemnie się nią gra. Nie wiem, czemu ten blast poszedł jakoś zupełnie z innego miejsca niż stałam, ale...
No dawaj! Leć!
Okej. Nie, nie narzekam. Zabited.
Świeże powietrze. Prawdziwy skarb.
Dobra, cofamy się i idziemy na Eza.
Chwilka, muszę dokręcić śrubki.
Ma ciekawe te teksty. No i opcja tych rolek jest genialna.
Naładowano!
I też powrót jest ciekawy.
Szybkie kroki, szybkie strzały.
Nie zmuszaj mnie do włożenia gogli.
Hejo.
Są tylko na ozdobę.
Idealnie nie będzie, ale nie widzę.
Wow! Okej, zwaliłam, ale...
Unicestwienie.
<laughs> O, swoją drogą mogłam wam pokazać, jak wygląda, jak ginie Zeri.
Piorunuję!
Tak, ten powrót też jest fajny. Ma bardzo ciekawe animacje. Mm. No i nie mam... Okej, ale jakby ktoś umiał...
Nikt mnie nie złapie. Oprócz mojej ciotki. Rany, jej nic nie umknie.
Ale jak ktoś nie gra pierwszy raz, to myślę, że to byłby też easy kill. Chociaż to mają nowe postacie. Akurat zazwyczaj są na początku trochę mocniejsze,
Poddać się jest łatwo.
żeby właśnie ludzie nimi...
Oj, nie wyszło.
Wow!
To, co jest ważne dla mojej drużyny, jest ważne dla mnie.
Udało ci się zabić wroga.
Wow! No i tak, ta tarcza fajna.
Robię piorunujące wrażenie.
W sumie spróbujemy tu jakoś wskoczyć. No, dobra jest na pewno do ganków. Takie jolo, witam. Jedna czwarta mapy.
Nie zwalniam.
O, okej. Nie da się trafić. Nie da się trafić.
Padaj! Ktoś ma jakiś plan? Nie? A żaden problem.
To jeszcze raz. Ho, ho. Ho, ho.
Cel pal! Pasuje tu. Wszyscy tu pasujemy.
Okej, mamy Erkę.
Hej, słyszysz brzęczenie?
Nie. Serio. Okej, dobra, ja się cofam.
Zaraz, zapomniałam o czymś. Nie umierajcie, dobra?
Pójdziemy do Warwicka wypróbować ulta.
Piorunuję!
Fajne ma te kucyki. Dobra, to będzie długa, długie przejście. Nie, nie mam jeszcze teleporta.
Albo nie musi być. Wystarczy wskoczyć tędy, okej.
Są jak chembaronowie. Straszą, ale da się ich złamać.
Tak więc plan taki. Wskakujemy.
Pa!
O! To nieważne. <laughs>
Piorunujący strzał!
O! Okej, nie trafiłam.
Wszyscy na mnie liczą. Nie zawiódę ich.
O, widzicie, jakby fajny jest ten efekt.
Naładowano! O nie, to tyle. Ludzi.
Udało ci się zabić wroga.
Nice. Jeszcze ile się schilowaliśmy.
Mam cię.
Okej, to jeszcze pokażę wam, jak giniemy. Jeszcze raz. Tylko trzeba jakoś ładnie stanąć. Nie, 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 idźcie sobie miniony. Dobra, dobra, dobra.
Drużyna mnie potrzebuje.
Egzekucja.
O nie, i te kucyki jeszcze tak opadają. O! Sześć, pięć, cztery, trzy. Super jest jej animacja wstawania.
Iskry gotowe?
No, nie wiem, kto to wymyślił, ale zasługuje na podwyżkę. Okej, no to to chyba wszystko, jeśli chodzi o Zeri. E, jest ciekawa. Wydaje mi się, że ma potencjał do ostrego kierowania, ale w końcu ma być strzelcem, więc może to ma sens. Ale nie wiem, czy...
Teraz albo nigdy. Bez hamulców.
Zwłaszcza, że ja ogólnie raczej mainuję support. Teraz próbuję się przenieść na mid. A jeżeli ona naprawdę pozostanie na strzelcu, przynajmniej na razie, no to chyba nie planuję jej kupować. Przynajmniej na razie. Zobaczymy potem. Tak więc, a mogę wam jeszcze pokazać,
No dalej. Działaj!
co ona robi. Wow.
Masz coś do nas? Najpierw rozpraw się ze mną.
Fajne jest to, że ona tak właśnie szura nogami. Wow. <laughs> Okej, dobra. To byłoby na tyle z testowania bohaterów. Dziękuję za uwagę, za oglądanie. Mam nadzieję, że seria wam się podoba. W następnych odcinkach planuję zrobić Yasuo, Pantheona lub Jonę. Jona.
Więc możecie mi napisać, kogo byście chcieli zobaczyć, bo wypadły mi do nich skiny ostatnio na otwieraniu skrzynek, na które też zapraszam swoją drogą, nagrane. Um, no i właśnie nie wiem, to są, to mogą być midlanerzy, a przydałby mi się midlaner właśnie A D swoją drogą, więc zastanawiam się, no tylko nie wiem, czy Jon może być mocarny, ale chyba jest trudny. Panteon ma duże, e, no jest raczej taki tankowy, a nie mam wielu takich midlanerów w champion poolu. Yasuo jest Yasuem, <laughs> ale w sumie czemu go nie sprawdzić? Tak więc to tyle. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.